W ogóle mi się tu nie podoba, jak ja wyglądam. Poczekaj, może miejscami się zamienię. Pokaż.
Od razu lepiej. Z tej strony Ilona, Europa Campers w pełnej okazałości.
Maciej. Kolejny dom.
Uuu, który już lekko się chwieje, bo niedługo pojedzie.
Właśnie wyjeżdżamy do Chojnic, do klienta. A teraz dosłownie w tym momencie, kiedy trzęsiemy się przed kamerą, jest ładowany. Wyjeżdżamy nim z hali po to, żeby za chwilę załadować go na samochód. Pokażemy go, jak stoi.
To, co się tutaj dzieje, to jest istna petarda! Właśnie podczepiliśmy wózek widłowy i zupełnie nielegalnie, łamiąc wszystkie zasady B H P, wyjeżdżamy z hali produkcyjnej Europa Campers na plac manewrowy.
Tak naprawdę trochę oszukujemy, bo zaraz stąd wysiadamy. Tak nie można robić. Wychodzimy.
Pa! Dzisiaj tu, jutro w Chojnicach pod sfornymi gaciami. Dzięki Wam i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Będę mówić szybko.
To się nagrywa?
<laughs> Nie, wcale.
Dobra, go!